Oto trzy znaki zodiaku, które mogą mieć trudności w tworzeniu harmonijnych relacji ze Skorpionem. Na miejscu trzecim znajduje się Strzelec. Strzelec i Skorpion mogą mieć trudności z zgodnością w celach i wartościach życiowych. Strzelec może odczuwać Skorpiona jako zbyt kontrolującego lub zbyt zazdrosnego, podczas gdy Skorpion może uważać Strzelca za zbyt niezależnego. Miejsce drugie zajmuje Waga. Waga i Skorpion mogą mieć problemy z utrzymaniem równowagi w związku. Wagi mogą odczuwać Skorpiona jako zbyt zazdrosnego, podczas gdy Skorpion może odczuwać wagi jako zbyt powierzchowne lub niezdecydowane. Miejsce pierwsze zajmuje znak, który wraz ze Skorpionem mogą mieć trudności z komunikacją i zrozumieniem się nawzajem. Osoby urodzone pod tym znakiem mogą uważać Skorpiona za zbyt zaborczego lub zbyt intensywnego, podczas gdy Skorpion może odczuwać brak stabilności i zainteresowania ze strony bliźniąt.